Witam serdecznie wszystkie osoby urodzone pod znakiem lwa na czytaniu waszego horoskopu na miesiąc styczeń dwa tysiące dwudziestego piątego. Dziękuję za to, że uczestniczyliście ze mną przez cały dwudziesty czwarty rok. Życzę wam i pozostałe lata, a życzę wam na dwudziesty piąty spełnienia marzeń. Ale tak naprawdę, tak od serca, żeby się dobrze w waszym życiu działo i żeby się wam dobrze układało. Życzę wam zdrowia, finansów, miłości, spełnienia w tych waszych planach życiowych. A jednocześnie dziękuję za wszystkie subskrypcje, za lajki, komentarze, za udostępnianie, za czatowanie, a adminowi że Dawidowi dziękuję za uczestniczenie, pilnowanie na czacie, wpisywanie różnych rzeczy. Okej, to zanim jeszcze przejdziemy do takiego czytania, to Dawid, w ramach tego, że jesteś tym adminkiem, to dla ciebie tutaj takie trzy karteczki, bo najmocniej się udzielasz, na styczeń jako rada. W jaki sposób muszę podziękować. Dawidzie, rada dla ciebie jest taka: nie bagatelizuj urzędowych pism. Nie odkładaj tego na później, bo potem mogą wyskoczyć w najmniej niespodziewanym momencie. A moi kochani, chciałabym powiedzieć, że to jest czytanie zbiorcze. Nie wszystko może z wami współgrać, więc spójrzcie na swój ascendent lub księżyc. Macie tam linka w opisie do filmu, jak wyliczyć sobie swój ascendent czy księżyc. Właściwie są dwa linki. W jednym sobie możecie policzyć, jeśli znacie godzinę, w drugim, jeśli znacie lub nie znacie godziny, też możecie sobie to policzyć. Zachęcam do korzystania z wróżb prywatnych. Kontakt do mnie macie też w opisie do filmu. My przejdziemy teraz do czytania takiego krótkiego właściwie, ponieważ jedno czytanie już było i znajduje się w playliście styczeń dwa tysiące dwudziesty piąty. Są tam wszystkie znaki. A teraz obiecany rozkład na miłość, finanse, pracę, zdrowie. I teraz tutaj będziemy tutaj na ten temat mówić. A jeśli chodzi o dodatkowe czytania, bo takie też macie do wyboru, są to czuje, czyli co twoje serce czuje, co ci dyktuje i wybierasz po aniołku dodatkowe swoje czytania. Anioł numer jeden fioletowy, numer dwa niebieski, numer trzy czerwony, numer cztery zielony. Z tym razem znaczenia aniołów nie mają. Mają dla tych, którzy chcą wiedzieć, co te anioły oznaczają, no to zachęcam do obejrzenia transmisji na żywo, która się odbyła z waszymi styczniowymi horoskopami i tam te aniołki są wyjaśnione, co który oznacza. Więc jeśli sobie coś wybrałeś, a nie oglądałeś tamtego, to możesz sobie to obejrzeć, zobaczyć, jak to wygląda. A my przechodzimy już do naszego czytania dla lewków. Czyli, aha, drogie lewki, tasując karty do Was wcześniej, bo one są częściowo przetasowane, wypadł mi dwa razy wisielec, więc uzbrójcie się w cierpliwość, poczekajcie i nie ponaglajcie. Idziemy dalej, zobaczymy, czy nam w którymś rozkładzie wyjdzie, więc to będzie wtedy bardziej ważne. Ziemia, czyli praca, finanse, świat materialny. Co w tej kwestii dla Was? I tutaj otwierają się dla Was nowe szanse, nowe możliwości, coś rusza z kopyta. Dokładnie słuchajcie, co się dzieje na rynku, bo to może Wam przynieść korzyści, zyski, podpisywanie kontraktów i umów. Nowe plany biznesowe. Fajnie tutaj idą, coś uda Wam się zarobić i też coś uda się Wam zainwestować. Jest to dla Was naprawdę dobry miesiąc finansowy, więc skorzystajcie z tej przychylnej koniunktury. Co idzie dla Was w osobistym rozwoju, temperamencie, zdrowiu i za to odpowiada żywioł ognia. Od razu podpowiadam, że jeżeli czegoś Wam brakuje, to popracujcie z danym żywiołem, tak, o którym mówię. Czyli tu mamy osobisty rozwój, temperament, zdrowie. Co w tej kwestii dla Was, drogie lewki, w styczniu? W styczniu, styczniu, co idzie? Mogą być jakieś przewiania, przeziębienia. Tak, tutaj. Uważajcie, tu szczególnie mi się pokazuje, żeby uważać na wiatr. Proszę, przesuniemy lewka, żeby było więcej miejsca. Szczególnie uważajcie na wiatr, bo może Wam tu przywiać jakieś rzeczy niespodziewane, tak? Bóle pleców, kłucie w plecy, bóle zatok, bóle głowy, takie rzeczy mogą się u Was odezwać. Rozwoju osobistego jako takiego to ja tutaj nie widzę, jedynie jakieś nowe możliwości, bardziej skupicie się na rozwoju finansowym, czy na tym, na walczeniu na tym, co Wam się zależy. Co niektórzy będą chcieli wprowadzić w czyn tak zwane czarne moce, o tym mówię w cudzysłowie, zabawić się w klątwy i uroki. No to raczej tego nie lubcie, bardziej skupcie się jednak na pozytywnych afirmacjach.
Temperament duży. Raczej nie będziecie siedzieć bezczynnie, tylko będziecie działać. Możliwe kłótnie, mimo że nie mówimy o komunikacji, ale jest to żywioł ognia, który pokazuje te kłótnie w dwóch kartach, więc warto na to zwrócić uwagę. Nie zapierajcie się, nie kłóćcie się, nie zawsze wszystko wiecie najlepiej, tym bardziej, że ten wisielec wam tam wypadł, więc cierpliwość, tak? Powietrze, czyli myśli, komunikacja, idee. Proszę bardzo, wszystkie trzy wypadły. Myśleć to wy będziecie o biznesie, o rodzinie, o stabilizacji, żeby było już dobrze. Kto jest bez pary, będzie myślał na temat związku. Pieniążki to wy byście chcieli na coś podkładać, właściwie pieniądze powinnam powiedzieć, tak? Część z was będzie myśleć, mężczyźni, o kobiecie swojego życia, partnerce, już byście chcieli coś poukładać. Część z was może mieć przekazy i jeśli je wykorzystacie, to naprawdę wszystko idzie do przodu. Jest ruch, jest rozmowa, są spotkania, jest dobra komunikacja i porozumienie. Możliwe też kontrakty, więc tutaj na tej niwie bardzo fajnie styczeń u was rusza z kopyta. Woda, czyli uczucia, emocje i pragnienia. Jak to wygląda? Woda, uczucie, emocje i pragnienia. Dużo się będzie mówiło, będą jakieś plotki, niedomówienia, poczucie zmęczenia. No, bardziej to wy się skupicie jednak na finansowym aspekcie, ale samotne lewki mogą kogoś poznać, kogoś, kto poruszy wasze serduszko. Częściowo to może być u niektórych ktoś z przeszłości, ale niekoniecznie. Tam, gdzie są pary, to na tle uczuciowym jeszcze będzie się dobrze układać, natomiast na tle finansowym mogą być zadry i kłótnie. W przyjaźniach, no plotka może coś zepsuć, tak? Być może będziecie potrzebować solidnej rozmowy z kimś i wykorzystajcie to, bo możecie mieć no, najzwyczajniej w świecie włączone czarnowictwo zupełnie niepotrzebnie, bo ładnie się wam tu styczeń układa. Tyle jeśli chodzi o nasze żywioły, natomiast teraz nasze tak zwane czujki, czyli anioł numer jeden dla tych, co wybrali aniołka numer jeden. Co tutaj dla was idzie? Co tu dla was idzie? I tak.
Przeszłość się może odezwać i trzeba będzie z nimi podjąć decyzję, szczególnie jeśli jesteś mężczyzną, rozliczyć się z jakimś uczuciem z przeszłości, bądź jakąś decyzją, którą robiliście w przeszłości. Ona teraz wróci jak bumerang w styczniu. Sprawy zdrowia będą dla ciebie ważne albo rodu rodziny. Trzeba będzie poodcinać coś. Masz klucz i masz drzewo zakorzenione i kosa, kosa, która wprawdzie nie ścina drzewa w tym wypadku, no chociażby, no może i ścinać, jak ją wezmę odwrotnie ułożę, tak? No ale ona była inaczej ułożona, więc powiem tak, zwracajcie uwagę na swoje zdrowie. Nie bagatelizujcie takich drobnych katarów czy innych, tym bardziej, że tam nam wychodził wiatr i przewianie. Jeżeli mieszkacie dalej od domu, to w styczniu postanowicie albo odwiedzić dom, albo ktoś z domu rodzinnego się będzie z wami w jakiejś sprawie kontaktował. Jeżeli szukacie partnera, partnerki, gdzieś w stronach rodzinnych najprędzej znajdziecie. Dużo z nas emigruje, wyjeżdża, gdzieś się przemieszcza, więc to taka podpowiedź w stronach rodzinnych. Kreatywna siła z kronik Akaszy, połącz się z twą duszą poprzez twórcze działania, czyli działaj twórczo. Aniołek numer dwa, czyli niebieski aniołek. I co my tu mamy za przekazy dla niebieskiego aniołka? Przemęczenie, zmęczenie, ale to przez własną głupotę. Albo za dużo czegoś nabraliście i teraz myślicie, albo porobiliście jakieś błędy życiowe i one nie dają wam spać po nocach, albo ubieraliście się nie tak jak trzeba, was przewiało i do łóżka wygnało. Yy, zakończenie jakiegoś ciężkiego tematu, wyjdzie coś na jaw, wy to będziecie wyjaśniać. Uwaga na plotki. No i co my tu mamy, moi kochani? Ślęczenie nad księgami, więc jeśli ktoś się uczy, a wybrał, to tu tutaj naprawdę dużo nauki będzie. I nie bagatelizujcie tego, trzeba to wszystko pouzupełniać, tak? Pouczyć się, przygotować się do egzaminów. Dla tych, co nie, to zanim w coś wejdziesz, to poczytaj o tym, znajdź informacje, bo coś może być niejasne. Nie poddawaj się, poczuj inspirację i pokonaj przeszkody pełen wiary w siebie. I to mówiła Akasza. Dobrze, aniołek numer trzy, czyli ten czerwony. Co dla Was?
Co dla Was? Mamy tutaj asa buław i czwórkę pucharów. No cóż, siły wyższe zesłały ci coś fajnego. Tymczasem ty tkwisz przy starym. Zmień sposób działania, sposób postrzegania, a dostrzeżesz nowe możliwości. Przeszkody są do pokonania. Przeszkody związane z rodziną, z bliskimi osobami. <coughs> Przepraszam. Partnerem czy, czy wami. Jeśli jesteście mężczyznami, to dotyczy was i waszej rodziny. Jeśli kobietami, to partnerami, braćmi, ojcami, wujkami. Tutaj trzeba będzie jakieś trudne tematy wyjaśnić. Coś będzie nie szło nie tak w rodzinie. Coś nie tak. I no właśnie ta kosa. Kosa, która tnie radość, czyli to coś nie tak, co wyjdzie na wierzch, tak? Trzeba będzie się z tym uporać. No tutaj też jest pokazane, że beztroska może spowodować uziemienie, choćby w postaci bycia w łóżku. Przemoc. Własną pomyślność uczyń twoim największym priorytetem, tak? Nie po... Naucz się też mówić nie przemoc. Aż mnie zatykało, kiedy to wróżyłam, więc to też jest jakiś znak, że ktoś nie chciał, żeby było coś usłyszane i powiedziane. I aniołek numer cztery. Zmiany, takie odizolowanie się od innych osób, podążanie własną ścieżką. Niektór, dla niektórych z Was jakaś przeprowadzka, zmiana albo jakaś propozycja wyjazdu i warto w to wpójść. I tutaj też jest uwaga, Wy możecie otrzymywać też przekazy. No i tu mamy przekazy. Przekazy, które mogą spowodować spełnianie marzeń, radość, zadowolenie. Podążaj za tymi przekazami. To może być też jakaś wiadomość, e-mail. Możecie poznać kogoś i z kimś poflirtować sobie. O, proszę bardzo, ja mówię o flirtowaniu, a my tu mamy uwodziciela. Więc uwaga, nie dajcie się wkręcić, bo potem może być złamane serducho. A ten uwodziciel też dotyczy panów, tak? To nie znaczy, że mężczyzna będzie was uwodził, no chyba że tego chcecie. Ale po prostu tak bywa. Albo wy będziecie uwodzić jakąś kobietę, a potem będzie płacz i lament. Zabezpieczajcie się. Tak mi przyszło do głowy, a skoro przyszło, to mówię. Z Akaszy anioł obfitości, odłóż stare wyobrażenia na temat dobrobytu i żyj miłością. Czyli więcej postawcie na miłość, akceptację i na współżycie z innymi ludźmi niż na te dobra materialne.
Tyle jeśli chodzi o nasze czytanie. Zachęcam, obejrzyjcie playlistę styczeń dwa tysiące dwudziesty piąty. Miejcie ją na uwadze, tam będzie wchodzić coraz więcej rozkładów. Życzę cudowności na ten styczeń.